Wracamy do poruszanego ostatnio w serwisie informacyjnym Infomagnes tematu dotyczącego strefy ekonomicznej, jaka ma powstać w Łukowie przy ulicy Łapiguz. Nasze miasto otrzymało dofinansowanie w wysokości ponad 2 300 000 zł na budowę infrastruktury technicznej na terenie przyszłej inwestycji. O szerszy komentarz poprosiliśmy burmistrzów miasta Łukowa, pana Dariusza Szustka oraz Marcina Mateńko.
Dostaliśmy rzeczywiście dofinansowanie z Ministerstwa Gospodarki. Jest to kwota opiewająca na 2 700 000. Zostanie ona przeznaczona na uzbrojenie strefy, czyli tutaj tej strefy, podstrefy specjalnej ekonomicznej. Jak wiemy, to jest podstrefa strefy tarnobrzeskiej. No takie są reguły gry. Oczywiście razem również w skład tej podstrefy wchodzi również podstrefa w Łazach, która się znajduje. I tu akurat wniosek złożyliśmy wspólnie. Miasto Łuków było tutaj liderem. Drobną inwestycję znaleźliśmy również jeszcze w podstrefie w Łazach i w ten sposób mogliśmy spełnić wymóg powierzchniowy, ponieważ tam był taki jeden problem, że nasza strefa liczy 13 hektarów, a minimum trzeba było mieć 15, więc tutaj szybkie działania z panem wójtem również doprowadziły do tego, że ta drobna inwestycja w gminie Łuków jeszcze pozwoliła nam na połączenie jakby obszarów i wtedy spełnialiśmy już wymogi. Opłaciło się, dlatego że dofinansowanie tutaj kosztów jest rzędu 85%, a zatem miasto ze środków własnych wyłoży ledwie 15%. No i oczywiście wniosek składaliśmy 15 grudnia ubiegłego roku. Potem monitorowaliśmy, co się z tym wnioskiem dzieje. Prosiliśmy o pomoc jeszcze pana posła Kucharskiego, prosiliśmy o pomoc pana Darka Żuka, który też ma tam dobre kontakty w Ministerstwie Gospodarki. No i wspólnymi siłami udało się doprowadzić do szczęśliwego finału. Niedawno otrzymaliśmy właśnie oficjalne pismo z Ministerstwa Gospodarki, że dostajemy dofinansowanie, a zatem niezwłocznie będziemy przystępować do działania. Jest, jak już wiadomo, jesień niedługo za pasem, więc tu niewiele się zrobi, ale można tutaj dokończyć prace projektowe, tak żeby te pieniądze spożytkować w przyszłym roku. Natomiast jeśli już chodzi o szczegóły, to tutaj mój zastępca zna więcej szczegółów.
Panie burmistrzu, jednak zanim porozmawiamy z zastępcą, chciałbym się zapytać, czy miasto prowadzi jakieś działania, powiedzmy to lobbingowe, a być może tak inaczej to określając, działania promocyjne wśród różnego rodzaju potencjalnych przedsiębiorców, którzy mogliby zainwestować u nas w strefie ekonomicznej?
Na razie są to takie kontakty nieoficjalne, ponieważ no, nasza strefa jest jeszcze jakby nieskończona, nie jest jeszcze uzbrojona, więc rozmowy dotyczą takiej zachęty, że można w zasadzie już inwestować, że zanim inwestor cokolwiek pobuduje, to my zdążymy z pełnym uzbrojeniem, bo ja też zawsze podkreślam, że nie czekając na decyzję ministerstwa czy wcześniej rządu o utworzeniu tej strefy, podjęliśmy decyzję o budowie kanalizacji w ulicy Kleeberga i Łapiguz i ta budowa dobiega końca. A zatem jeżeli podejmiemy działania tutaj na terenie już samej strefy, to już będzie do czego, mówiąc kolokwialnie, wpiąć tą kanalizację, te wodociągi. Tutaj jeszcze jest przewidziana droga wewnętrzna, także myślę, że takie działania wybiegające w przyszłość dają pozytywne efekty.
Ponadto zastępca burmistrza miasta Łuków zdradził nam kilka szczegółów odnośnie infrastruktury, która powstanie za dofinansowanie na terenie przyszłej strefy ekonomicznej.
Jeśli chodzi o podstawowe jakieś parametry tego terenu, to on ma 13 hektarów. Przez teren strefy przebiega linia energetyczna średniego napięcia. W niedalekiej odległości od tego terenu znajduje się przyłącze gazowe o średnim ciśnieniu, także jeszcze myślę, że w tym roku w pobliżu tego terenu znajdzie się przyłącze kanalizacji sanitarnej i to są te elementy, które już w chwili obecnej tutaj się znajdują. Jeśli chodzi o realizację projektu, na które otrzymaliśmy dofinansowanie i to, co zamierzamy zrobić, no to wybudujemy takie gruntowne odwodnienie na terenie tych 13 hektarów, także żeby odprowadzić wody opadowe, żeby tutaj ta woda nie stała. Wybudujemy drogę wewnętrzną przez teren strefy. Będzie to podobnie wyglądało tak jak w gminie Łuków w Łazach, tak jak pewnie część z Państwa miała okazję ten teren widzieć. Ten teren zostanie też ogrodzony i dokładnie oświetlony.
A jeśli chodzi o uzbrojenie tej strefy, infrastrukturę teleinformatyczną, czy również planujecie zorganizować, wybudować taką sieć?
Oczywiście, także to jest podstawa. Jeśli chodzi o uzbrojenie w infrastrukturę teleinformatyczną, to nie ma takich przeszkód, żeby tutaj podciągnąć światłowód. Z tego co wiem, on chyba nawet w pobliżu się znajduje, także Jesteśmy otwarci na to, żeby takie uzbrojenie właśnie też tutaj w pobliżu się znalazło.
Czy potencjalni inwestorzy, jeżeli już się znajdą na tej strefie ekonomicznej, będą mogli liczyć na specjalne ulgi z tytułu właśnie, że zainwestowali w Łukowie?
Oczywiście, że tak, taka jest istota specjalnych stref ekonomicznych, że przedsiębiorca, który decyduje się zainwestować w strefie, może liczyć na ulgi w podatku dochodowym, może liczyć na ulgi w podatku od nieruchomości i kilka tygodni temu rząd podjął decyzję, że te ulgi dla przedsiębiorców inwestujących w strefach zostaną przedłużone do 2026 roku, bo jeszcze dotychczas był to 2020 rok i ta perspektywa dla niektórych przedsiębiorców mogła wydawać się zbyt krótka. Możliwość osiągnięcia zwrotu tych nakładów, które zostaną poniesione. A wydaje mi się, że rok 2026, czyli perspektywa ponad 10 lat, jest to dosyć długi okres czasu, żeby zainwestowane pieniądze w całości się zwróciły. Tym bardziej, że tak jak już wspomniałem, przedsiębiorcy mogą liczyć na ulgi w podatku dochodowym i w podatku od nieruchomości.
Sama strefa ekonomiczna, będąca elementem Tarnobrzeskiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej, ma być gotowa pod koniec przyszłego roku.
No myślę, że do października przyszłego roku uporamy się, że jak się spotkamy za rok w tym samym miejscu, to ta inwestycja będzie miała się ku końcowi.